Cześć, witajcie z tej strony Mangi, właściwie Getsuu i dziękuję za dziesięć tysięcy subskrypcji na tym kanale. W sumie jest to jakiś kamień milowy, więc pomyślałem, że e, no, no podziękuję tak po prostu, bo dużo ostatnio nowych widzów tutaj doszło i jakoś te dziesięć tysięcy, nawet jeśli to jest drugi kanał, to i tak cieszy. E, tutaj mamy poziom dalej z firami, tym razem baba się boi tekstu, więc musi prawdopodobnie wypchnąć ten napis e, za pomocą kolumny. Nie, kolumny też się boją. O, no to ciekawie, ciekawie się zrobiło. Jeszcze tu jest woda w międzyczasie, gdzie też mogę wepchać kolumny, nie wiem dlaczego miałem to zrobić. Text is not push. Może to jest taki poziom pokazówkowy tylko, gdzie jak wepcham te kolumny, zrobię text is not push, to on się będzie nie odpychał ode mnie? Zobaczcie, jakie tu w ogóle kolumny zostały zrobione, jak w Castlevanii czy w innych grach. Hmm, a może mam się od kolumny odbić, żeby w tekst wlecieć w ten sposób? Też tak pomyślałem, że może nieprzypadkowo te kolumny tam po prawej stronie są. Mogą nam coś sugerować. No może wiem, że to może być głupie, ale no warto próbować wszystkiego w sumie, jak są takie różne, przeróżne mechaniki, nie? O, zobaczcie, przeszedłem przez kolumnę. A jak tutaj zrobię? Co mi to da? O, i by, jestem, jestem, jestem przy napisie, widzieliście? To wystarczy to zrobić chyba od, in-, od innej strony jakoś. No jak się tekst nie odepchnie, to będę przy nim. To jest raz, dwa, trzy, cztery, też jest przerwa na cztery. Mogę przy pomocy trzech zrobić. O! No, dobra, zniszczyłem ten warunek. I yy, właśnie, bo jeszcze flagi nie ma w ogóle. Więc baba is flag, baba fear flag, baba text fear baba. Może coś, coś tym, tym deseń jakoś, czy coś trzeba wystraszyć i baba is win trzeba zrobić. Nie wiem, czy to było rozwiązanie, ale skoro... Znaczy, czy to, to tutaj chodziło w tym poziomie, bo nie potrzebuję z tego wynika wody w ogóle ruszać. Text fear baba miało być. Że tekst się mnie boi i w ten sposób on mi będzie uciekał, więc to, to też trzeba będzie uważać. Aha. No tutaj jest lipa. No nie, to nie jest jeszcze rozwiązanie, bo co mi po tym, że rozdzieliłem ten napis, jak i tak nic z nim nie zrobię. Jakie dziwne, ale fajne. O, czyli jak tekst is not push, to mogę wchodzić w napis. Mhm, mhm, to mogę... <laughs> Haha, to też ciekawe. Wiem, co trzeba zrobić. Żeby tekst się mnie bał i żeby się odsuwał ode mnie w ten sposób, ale równocześnie będzie można wchodzić w ten tekst. Tak. I on się mnie boi, jako że się mnie boi, to mogę gdzieś tam wypchnąć, no tylko one się wszystkie nie przepychają. Baba is win powinno być. Baba is win to jest jedyne rozwiązanie prawdopodobnie. Text is win też mogłoby być text is win, ale to możemy zrobić w ten sposób, że jakoś od dołu zrobimy flag text fear baba albo baba fear text. Text fear baba musi być. Yy, nie, baba fear text. Musi być na pewno baba fear text, żeby, żebyśmy to my wystraszyli ten napis i żeby on się popchnął. Aż się wystraszyła kolumna. No i zobaczmy. Ym.
Kurczę, na odwrót, text fear baba <laughs> jednak. No ten poziomik raczej szybko pójdzie i mam nadzieję, że dzisiaj zrobimy wszystkie związane ze straszeniem, ale jak to pójdzie? Oho, i tutaj jest problem, żeby to dopchnąć. Hmm, może tutaj jak wejdę. Aha, text is win zrobiłem, faktycznie. <laughs> Czyli wystraszyłem tak bardzo tekst, że wszedł w jeden w drugi i było text is win. Jako że już byłem w tekście, bo wszedłem, no to wygrałem. Hidden in the thicket. Thicket, nie wiem, co to jest thicket, bo ticket to, to jest bilet. A thicket? O, ale zielono, z pnączami. Jestem G G. Text fear G G, tekst się mnie boi, G G się boi. Thicket to jest gąszcz, zarośla, więc taki nieoczywisty w sumie. E, nieoczywiste określenie. Mogę to teraz dopiero zniszczyć. Od tego momentu z G G nic nie zrobię. Nie mogę też w żaden sposób wyminąć, żeby to bojące się mnie tutaj nie, nie weszło, więc teraz musimy wymyślić inne rzeczy. Flag is mamy, win. Trzeba na pewno to dopchać do góry, a potem robić jakiś taki parkour, jakiś coś, coś te... O, more jeszcze mamy. Leaf is more, czyli można przepchać morem, a more i, i tak, żeby się mnie to bało, żeby mnie na przykład nie zmiażdżył, yy, nie zmiażdżyło to, co się powiększa na przykład. Tylko uwaga jest taka, że liścia nie możemy, a nie, mo możemy pchać gdzie chcemy. Leaf and grass is defeat, a grass is push, to jest grass, to jednak będziemy musieli powiększać w takim razie. Grassa and not win. Ja będę musiał tutaj jakoś zwiększyć może w, w tym, w ten gąszcz cały i jakoś może liściem to grass is push, leaf is push też można robić. I cały czas możemy zrobić, żeby się nas ten gąszcz na przykład bał, nie? Tylko że zobaczcie, że G G musi być w tym miejscu, a more w tym. Nie możemy go nigdzie wziąć ze sobą. Text fear G G, leaf fear G G znaczy się. Może mogę go jakoś tam wepchać sprytem. A ciekawi mnie też warunek text is more. Jeszcze nigdy takiego nie zrobiłem, nie miałem okazji. Czy może być więcej tekstu na ekranie? Nie. Text is not more. Właściwie tak mnie zastanawiało. I flag is też not more. Właściwie tak mnie zastanawiało, bo, bo nigdy tego nie widziałem, to nie wiem, jakby to wyglądało. Wszędzie tekst by się robił, czy jakiś losowy tekst? Nie potrafię jeszcze tego poziomu rozgryźć, jak to ma wyglądać, ale zobaczmy grass is more. Od tego wyjdźmy i potem nie pcham, bo grass is push musi również być. Fajnie by było zrobić, że um, tekst się boi grassa. O, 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 to jest, to jest dobry trop. Tak, żeby on uciekał. I właśnie może od tego miejsca się uda doprowadzić do flag is win. Może wrócimy do flagi na czas. A czekajcie, to, nie, to może być ostatnie. Okej. Text fear grass. Faktycznie idą. Oj, ale się złączyły ze sobą. No i teraz zobaczcie, że ja już tego nie rozłączę. Nawet jeśli. Więc nie zrobię też text fear G G. Chyba że, że zrobię parę kroków i wezmę to ze sobą. Na przykład, wiecie... No nie, nie ma opcji. Liść jedynie mógłby zablokować drogę. Chyba że załatwimy to inaczej. Bo wciąż możemy zrobić leaf is more na przykład. A, i, i tutaj od dołu też można robić, to tego grasa zmarnowałem. Ale żeby się go bało tutaj...
No i, i, i teraz mogę przerwać, czyli jednak mogę przerwać. Tylko to jest... To, to wycofam w takim razie, tego grasa źle postawiłem. Mam nadzieję, że też wam nie przeszkadza, że tyle używam raczej angielskich słów zamiast polskich, jak mówię o tych wyrazach, bo ja po prostu, wiecie, widzę wyraz, to go czytam. Nawet jeśli to jest po angielsku, powinienem tłumaczyć, że trawa albo coś. Jakoś już mi tak weszło w nawyk. Text fill grass, grass is more. To niech sobie idzie. A, i tu jest problem, bo to... Potem wchodzi w ogóle napis w napis, zauważyłem. Może tu dam? I musimy wszystkie opcje sprawdzić w miarę. Mm, to się potem tam klinuje. Tak musi wypchnąć, żeby było is win, nie? A co jakby zrobić dwie zwalczające się siły? W sumie? No nie da się na pewno tak, ale... Liście. No nie będzie to najłatwiejszy poziom, bo nie wiem, o co im tu chodzi. Zrozumiałem jedynie, że flag is win muszę zrobić. I wszystko się opiera o to, żeby te napisy dobrze tam poukładać. Czemu muszę to robić zarówno grasem i leafem? Tego nie wiem. Zobaczcie, coś takiego, że pyk. A tego już nie wydostanę, fajnie. Teraz można szybko zamienić i tam wepchać. No i tak, tak można się bawić. Mi się wydaje, że tam powinna już być trawa wsadzona i ona powinna inaczej po prostu rosnąć. No dobra, i załóżmy, że teraz rośnie za to trawa. Tylko ona się szybciej będzie przedostawać do mnie. No i na jedno wyszło, <laughs> bo to to samo miejsce. Ewentualnie tutaj gdzieś od góry może tak być. Ale to postępuje szybko. Wiecie, co też może okazać się przydatne? Że tu jest is i tu jest more i tu można też zastopować na przykład liściem. Tak teraz popatrzyłem. Dobra, zresetuję, spróbuję coś innego, tylko tam już się wy-, nie wydostaniemy tych napisów, ale pomysłów jest tak dużo w tym poziomie, że mnie to trochę boli. No i fear też może działać jak stop. Tak dodatkowo. Leaf i stop. A tutaj grass is more. I zobaczmy. A, i jeszcze fear text. To wszystkie napisy użyję. Tekst fear grass, no. Patrzcie, jaka kombinacja tutaj. Power Rangersa Megazorda zrobiliśmy. I faktycznie idzie. To jakoś odpycha nam to, ale już tego właśnie, to jest też najlepsze, albo najgorsze, że tego nie wydostaniemy już. Jeszcze ciekawe jest to, że możemy na przykład more włączyć na chwilę i mieć trzy liście, żeby sobie od innej strony zablokować, też jest taka opcja. O, tyle liści w całym mieście, o Boże. W sumie mogę sam sobie porobić liście i ich powpychać tam, żeby po trasie poszły. I to, to nie jest głupie. Liście, liście, liście. No, to brzmi nawet sensowniej, bo to jest to, co ja chciałem zrobić za pomocą klocka is more, czyli zrobić taką drogę tutaj, gdzie można by było, wiecie, która by hamowała napisy, nie pozwalała im przejść dalej i żeby prosto do is win poszły.
No, to ma sens, to ma sens. Zobaczcie, coś takiego. Tylko wtedy też trawa będzie się szybciej rozprzestrzeniać. To teraz jeszcze tym wymanewrować i może to być zrobione. Jeszcze jedno, jeszcze jedno. To jest dosyć ważne, bo tutaj już tego nie zrobię. Bardzo fajnie by było zostawić sobie jakiegoś liścia, żeby tutaj zablokować. Tutaj zrobić, wiecie, przed tą trawą się zablokować. I zaraz sobie trawę przepuszujemy, tylko to możemy zrobić jako ostatnie, bo nie wiem, gdzie ustawić tę trawę, żeby było dobrze. I zobaczmy, może tu będzie szybciej? Chyba tak. Jakoś może w ten sposób i zobaczymy, czy to wyjdzie. A, i jeszcze mus- muszę oczywiście tego leafa tam spuszować. Albo dobra, na razie, na razie może nie. Na razie nie potrzebuję swojej ochrony, jak nie wiem, czy będą napisy dobrze szły. A, i jeszcze musi stopować, zapomniałem. No to wszystko, co wywnioskowałem z tego poziomu, mi się tak naprawdę przyda. Nawet jeden klocek nie zostanie, chyba że G G zostanie. Uwaga. Dobra, jest, jest, jest. To ostatnia rzecz, leaf i stop. I zrobiłem. Kurczę, ile siedziałem? dwadzieścia minut. Naprawdę bardzo dobry czas jak na taki poziom. E, Okej, zamkniemy sobie liśćmi. No. I robimy, idziemy do flagi. Jest, udało się. Nie było naprawdę źle. Hmm, chyba taki kluczowy moment, przy którym się kapnąłem, że te, z tego stop można skorzystać, po pierwsze, bo tak patrzyłem, czemu nie jest odgrodzony wyjątkowo, nie? Yy, o nie, nawiedzone spa, już się boję. I psychokineza, to może psychokineza. Chociaż tu jeszcze mam jakąś trójkę. Gdzie jest pudełko? To może ten niższe poziomy zróbmy. No a druga rzecz, że da się po prostu wypychać, że da się klonować i wypychać i stopować. To nie jest tak, że jak już raz sobie zrobimy mor, to nie możemy skorzystać z tych blok- bloczków nowych. I to też bardzo pomogło. Tutaj róg odkryli, a to oznacza, że będziemy musieli na przykład... No nie wiem co, nie wiem co, rock i swap. Mogę też się zamieniać ja na przykład. Hmm, rock Baba. No spróbujmy zrobić to tak ostatnio. To jest lekko utrudniony poziom, bo, bo ten róg jest nieogarnięty. Być może będziemy musieli się dostać do napisów na dole, albo jakichkolwiek napisów. Na przykład Flag is win. Albo właśnie coś, coś ten deseń. Aha. Okej. Okej. No to może napisy będą dobrym tropem? Tylko my już nie wydostaniemy nic. A jeśli tutaj przyjdę... A, a w sumie ciekawe by było Rock is Win teraz zrobić. Gdyby dało się to wypchnąć, cholerka. To by było fajne rozwiązanie. Chyba że tutaj na przykład jeszcze popróbować coś. Albo na rogu tutaj. Też jakoś tak nie... Albo wina se weźmy, bo ten win też tam taki łysy jest. Mam wrażenie, no. Okej. Wypchnęliśmy to z powrotem. No, jestem pewien, że coś tutaj <laughs> trzeba zrobić. Psychokineza, jeszcze ten nazwa tego poziomu, że możemy poruszać przedmiotem, nie? Psychokinetycznie.
Tu. Ile napisów w jednym. Więc ja myślę, że tu będzie mniej myślenia, a bardziej więcej po prostu klikania i próbowania różnych opcji. No. Okej. No jak wejdzie już w jakąś ścianę, to, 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 to źle jest. Mhm. Mam flag, mam flag. Mogę zrobić... Yy... A, nie ma... Is win teraz. Okej. Aha. Rock is baba nie mogę zrobić. A skała się już nie, nie boi, ale się zamienia. O właśnie, właśnie. Dobra. Z winem. Gdyby tutaj jeszcze coś... Niekoniecznie na fladze, nie? W moim odczuciu tu jest jakiś sekret. Z tym rock is win. O, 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 o! No. Jak to teraz wziąć, żeby... To może być to, rock is win. Tylko kurczę, nie mogę wejść. To może da się jakoś inaczej is win, coś innego, albo... O, jeden klocek jeszcze zabrakło, może rock is swap jeszcze wrócimy? No średnio wracać do tego. Jezu, no tak blisko, tak daleko. Można było tak zrobić właśnie, tylko cały czas się tutaj jakoś... O, o, dobra, no niech se idzie na samą górę. Dobra, mamy rock is win. Łatwy poziom, ale śmieszne było. <laughs> Śmieszne, satysfakcjonujące, dziesięciominutowe. Co za to będzie tutaj, bo mamy nawiedzone spa, to jest bardziej zaawansowane, inny nawiedzony spa, to jest przeklęte spa w sumie. I tym razem nie ma ducha w tym rogu. On tam w sumie utrudniał bardziej, więc może jakieś rozwiązanie, które już wcześniej próbowałem robić. A i widzowie, też się trochę boję, jak będzie w ogóle w święta, bo ja muszę nagrać też filmy na, na główny kanał, na zapas dość duży, a co dopiero jeszcze na, na drugi, ale może jakoś się uda, żebym święta urodziny nagrywał i wrzucał co dwa dni babę albo coś takiego, bo wiecie, zawsze i tak, mimo że jest się z rodziną, no to fajnie mieć chwilę dla siebie, żeby coś porobić. Ja mogę zrobić to samo rozwiązanie co ostatnio. Może ja właśnie wpadłem na coś unikatowego całkiem. Może wcześniej chcieli coś innego zupełnie zrobić, ale... A nie, zobaczcie, że Rock is Safe jest dopchane. To jednak to było właściwe rozwiązanie, które poprzednio zrobiłem. Albo się zabezpieczyli przed nim. Tu można zawsze też coś wepchać, żeby się wystraszyło. Albo Fear Ghost. I Ghost is Push. I teksta tam... Ej, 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 chyba, chyba, chyba. Ghost is Push. I spróbuję tutaj wypchnąć. Dobrze, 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 jest, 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 jest. Potem po prostu push. Eee, banalne. Łatwiejsze niż tamte, a to jest dodatkowe. No i pyk. I teraz pusha zdjąć. Ważne, że te roki stopnie nastąpiło. Ten wariant nie ma tutaj ducha w tym rogu i jest jakoś łatwiejszy. <laughs> Naprawdę. To rozwiązanie z tym safe'em. Ale to też nam potwierdziło, że, że tamto rozwiązanie było dobre, skoro tutaj safe zablokowali. No i moi drodzy, udało nam się zrobić tę część tej wyspy. Mamy jeszcze fioletowe poziomy niebieskie w dalszym ciągu na górze, ale my pójdziemy na ten różowy. Ostatni różowy to jest trójka, gdzie jest pudełko. To może być wariant czegoś, co widzieliśmy Mm, szczerze, robimy cały czas jakieś inne warianty. Ja chyba pasuję i nie dlatego, że trudne, tylko dlatego, że trochę monotonne. Ja bym poszedł na trzynastkę. Coś nowego, skoro powtarzaliśmy, robiliśmy te dodatkowe poziomy. Dream Secret. Sen... O, ale się zrobiło fioletowo. Też nawet jak na kosmos. Hide! Hide już było przy orbie kiedyś. Text on tile is hide. Cloud is stop. Aha. I tutaj idle? Co to jest idle? Idle, bezczynny. Czyli baba, która nic nie robi. Wygrywa. Albo próżna jest. No, jakie są jeszcze znaczenia? Leniwy, bezpodstawny. Ale bezczynny, niepracujący, nieczynny. Czyli mam stać w miejscu, czy co? Co mam robić? Bezczynna. A może chodzi o to, że mam you się pozbyć, żeby baba is you nie było już? Albo nie, jeszcze inaczej, że mam schować babę. Może text is hide? Oj, teraz nie widzę tekstu, to już właśnie było kiedyś. A może są tu jeszcze jakieś teksty poukrywane? Nie no, wątpię. A, albo baba is win, żeby to, to bezczynne ukryć. Text on tile. Tile on text. No właśnie nie rozumiem tego warunku. Wiecie co, wpiszę sobie nazwę tego klocka w wiki od baby, bo nie wiem, co on może znaczyć. Dobra, chyba wiem, o co chodzi. Chyba spację trzeba wcisnąć i tyle. No, szczerze nie wiem, czy bym się tak szybko domyślił. Czyli, no bo nie rozumiałem w ogóle znaczenia tego klocka. Idle, że bezczynna. Nawet jeśli to był poziom tutorialowy. Ja stałem sobie w miejscu, bo wiedziałem, że muszę być bezczynny, ale nie wiedziałem, że trzeba wcisnąć spację i wait. No, no było niby logiczne, może bym się domyślił, ale niepotrzebnie by mi to wzięło czas. Bo nie rozumiałem klocka po prostu, więc może trochę sobie zaspoilerowałem, że zobaczyłem, czym jest idle na necie. E, waiting for you. Yy, czeka na mnie, czeka na mnie. Idle bird is shut, czyli jak jestem, jak on nic nie robi, jest zamknięty. Musi coś ro- robić, jak dałem spację, to się otwiera. Bird is open. Keke is push, odpycha go po czasie. Czyli bezczynny keke spada. A co jest winem? Kiedy keke ma... Nie, keke ma księżyc, a musimy go jakoś rozwalić czymś. Czyli pewnie keke musi być openem albo coś takiego. Keke is open. A czemu się nie rozwalił? Baba near U F O is defeat, czyli jak tutaj już będę w pobliżu, to przegram, żeby nie, wypych- nie wypychać tego ptaka. Bird is push, nawet jeśli nie mogę go wypchać tak. No, widzicie? Blokuje mi. Mogę kekiem niby jakoś. A to mogę nawet byle jakimi napisami, tylko bierzmy pod uwagę, że potem ich nie odzyskamy. Bird is push.
I to się otwiera. I może jak będzie otwieraniem na kekiem, na ke kekę, to coś się stanie? Nie. Boże, dobra, nie, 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 sorry, ale... Ale źle kompletnie chyba zrozumiałem to, no. Ach, przepraszam was, aż muszę was aż przeprosić. Cały czas skupiam się na tym, że ptak się sam otwiera i że shut musi być połączony z openem, a ja mogę przecież jako kekę mogę ptaka otworzyć. On może cały czas tutaj, wiecie, pyk, być, kekę i teraz jak kekę będzie open, no to też się rozwali. No i będzie miał księżyc. Po prostu nie zrozumiałem tego. Aha, to co, mam ci tam jeszcze podłożyć coś pod dupkę, żebyś nie spadł? Tak. <laughs> Dobra, no i co? I teraz jest winem, tylko to trzeba wypchnąć. Czyli to trzeba było zrobić w innym miejscu po prostu. Tylko tego isa już nie wydobędę. O, dobra. Okej, to przytrzymuję spację i zwycięstwo. Tak to działa. W sumie mogłem najpierw wejść na to, potem przytrzymać spację, bo chyba w ten sposób odczytała to gra, ale zrobiłem. Szczerze nie spodziewałem się, że akurat tam zrobi się księżyc, myślałem, że jeszcze będę musiał się bawić przepychaniem napisów, ale nie było źle. O, a co to za zły poziom? Ło, i trójkąty wracają. Były już trójkąty i kwadraty. Wyczailiście nawiązanie do Dawida Podsiadło. A tu mamy abduction, czyli uprowadzenie. Złe uprowadzenie i jestem na dole samym. Czyli muszę jakoś uprowadzenie <laughs> przez U F O. Baba spada sobie. Tu tekst, mogę się tekstem znosić, jeśli to dobrze zrobię. Eee, albo jakoś przepchać? Czekajcie, czy U F O ma właściwości? Nie. Nie ma właściwości push. Jakoś muszę się dostać tam na drugą stronę. Jeszcze tutaj jest idle, nie? Znowu. Idle flag is win, czyli jak przytrzymuję spację, to jest winem. E, ale is pull. U F O is pull, czyli mogę wejść na U F O i do góry wejść, no. Widzę właśnie to teraz. Więc muszę na przykład jakoś oddzielić ten warunek, czy jakoś to się tutaj zrobi. Chyba że text is pull. Dobra, text is pull. Mogę oddzielić ten warunek, żeby on już nie miał znaczenia. Nawet nie w ten sposób, jak to teraz zrobiłem. E, bo U F O też mi przeszkadza <laughs> cały czas. Chyba że zrobię to w ten sposób, że pociągnę wszystko razem i teraz, o! Wreszcie nie spadam. Ale mogę sprawić, żeby coś innego spadło. Baba is you jako idle. Zobaczcie, dopiero jak spację wciskam, to chodzę. Ej, nie można! Bo wtedy robię coś równocześnie, więc to nigdy nie działa. Więc to jest tak, jakbyśmy przegrali już. I co? Jeszcze trójkąty są problemem, defeatem są. Więc muszę jakoś też wziąć, albo mam tam spaść do tej flagi, żeby coś mnie złapało, ale to już może przepcham. Baba is baba, baba is you. A może to faktycznie trzeba wykorzystać te idle teraz, idle baba is you, tak żeby byśmy byli w klocku, ale nie bylibyśmy w klocku. Hej, ale można zrobić inaczej. Idle baba is fall, czyli dopiero jak będę przytrzymywał spację, No, oj, ale róbmy to na koniec. Jak będę przytrzymywał spację, to będę spadał i spadnę sobie na trójkąty. No w sumie to mogę to już teraz zrobić, bo to i tak nie będzie działać, jeśli oczywiście dam idle jako pierwsze. Okej. I teraz przytrzymuję spację i spadam. No i trzeba jeszcze postawić sobie jakieś napisy. U F O trzeba wziąć ze sobą, już widzę. Już widzę, że trzeba wziąć. Dobra. Um, a może jednak napisami lepiej? No właśnie, no właśnie. To możemy sobie tu nawet ten napisik zrobić. Dobra. <laughs> Jak ja nie lubię pulowania napisów. Bo no gdybym wziął jakiś jeden napisik, to bym tam pod tę flagę nie wypchnął pewnie. Więc jakoś coś takiego. O, Baba is Fall i tu trzeba uważać bardzo. Będę spadał i będę sobie przeszkadzał, kiedy nie powinienem. Może być tak, że źle zacząłem. Chyba że sobie wyłączę tego pula po prostu. Chyba to po to zostało zrobione, żeby już tutaj się nie męczyć, no. A ja się męczę. Dobra, no i teraz przytrzymujemy spację, spadamy na flagę. Ostatecznie fajny poziomik. To znowu jest na znajomość tej mechaniki, ale to były tylko trzy z tej mechaniki. Podejrzewam, że może być problem z wyciśnięciem z niej, że tak powiem, soczków jeszcze większych, więc może wróćmy do Worst Box. Ktoś mi ostatnio zdradził taki sekret, że jak robił ten poziom, to cały czas usuwał lawę jakimiś różnymi komplikacjami, żeby dostać się do lawa i sinki wyłączyć. I teraz nie wiem, czy mi nie zaspoilerował, że może tak się da i po prostu trzeba tak <laughs> zrobić. Ale nawet jeśli to jest taki syzyf, box has flags, box is top, weźmy ze sobą te rzeczy może. Czy ja nie wezmę wszystkiego, czy mi się wydaje? Nie, wezmę wszystko. Jakie to są warunki? Są jakieś nowe warunki? Nie ma pudełka w ogóle, od tego zacznijmy. Bo to baba na przykład może mieć pudełko. Zamienić pudełko. Baba and box is not flag. Okej, czyli dalej jest ten warunek box is safe, ale blisko lawy to nie jestem ja. Czy ja tu wyczuwam klonowanko, czy mi się wydaje? Box is you. Baba has flag. Baba has box, box is you. Oj, będzie tu syzyf. Tam, okej, jestem pudełkiem. I tak można w sumie na, na przemian robić. Ale nie widzę osobiście sensu, bo mogę, możemy też zrobić, że tutaj box, tutaj box i sobie będę you pchał w dół. Tylko nie wiem, co mam tutaj zrobić za bardzo. Ale sobie przynajmniej wyprostuję te napisy albo jeszcze niżej jakoś, żeby było więcej miejsca. Nie mogę się zbliżyć do lawy, bo wtedy już nie jestem mną. Ale może jesteśmy w stanie zrobić klonowanie na sobie. A, pudełka nie da się zmienić. Czy napisy się topią? No zobaczcie, że nie. To może być coś związanego właśnie z tym. A tak? No z powrotem babę mogę się zamienić tak. Dobra, kombinowałem właśnie nad tym.
Kochani, chyba to rozgryzłem, ale żeby było zabawniej, musiałem sobie to rozrysować w Paincie, bo e, no sprawdzaniem tutaj, jak jest ta lawa przeszkadzająca, jest trochę upierdliwe i chyba powinienem zacząć od tego, że Baba is you powinna być pionowo. Dlaczego? Bo potrzebuję bardzo szerokiej, jakby, może inaczej, długiej lawy. No i na wysokość nie znajdę tak długiej lawy jak tutaj, więc może tutaj coś się uda, o ile mi miejsca starczy. I co powinienem zrobić? Powinienem być teraz pudełkiem i jakoś przesunąć Baba is you, żeby było pionowo. Jeśli to mi się uda zrobić, to raczej level też mi się uda i plan jest taki, że baba, która wejdzie w lawę, zrobi flagę oraz zamieni się równocześnie w pudełko. Czyli powinienem zrobić flagę, zamienić się w pudełko, być na tej fladze, może automatycznie wygram. Tak jak to było w levelu tym też z safe'em w sumie, tam gdzie wodę na flagę zamienialiśmy. Tylko pytanie, czy to będzie tak łatwo możliwe. Jeśli coś jest w poziomie możliwe, to w pionie raczej też, więc... Benz? Okej, udało się. Teraz to mi się zmieniło w sumie to, że kurczę, i tak muszę popchać na prawo. No właśnie tego nie przewidziałem, że ta transpozycja może też wkurzać mnie pod względem lawy, nie? Mam nadzieję, że też tego nie przekombinowuję i że rozwiązanie jest prostsze, ale dobra. Chyba że to jest jakiś głupi poziomek w stylu, że mam baba is box, baba is you i mam się tak zmieniać co krok. To by też było możliwe. Mm, tutaj by musiało coś być. Obawiam się, że nie uda się tego wepchnąć. Ej! Co się dzieje? Czemu? Baba has box? Mimo że przestaje być sobą, to mogę cały czas to niszczyć? Bo się box zamienia w babę, a baba ma box. Aha, i o to tu chodzi tylko w tym poziomie. A ja robię jakieś transpozycje, nie wiadomo co. To było też jedna z pierwszych myśli w ogóle tutaj. I co mam zrobić? Lava is flag? I to tyle wystarczy? Wystarczy być też pudełkiem? Tam, e, box is you może. Box is you. Zamienić się, się w pudełko i tyle. Tu baba. Nie wiem, jakieś to rozwiązanie. Niby proste, ale takie, wam powiem, średniawa trochę. No, trzeba było się kapnąć, że mimo że przy lawie nie jesteśmy sobą, no to i tak cały czas to się zamienia w babę, więc możemy przejść i tak możemy niszczyć lawę, ale to w zasadzie tyle. No cóż, idziemy na poziomy fioletowe. Mimicry, tak się nazywa następny poziom. Yy, I widzę, że zaczyna się szczyt, niebieskie poziomy z ptaszkiem. To będzie w następnym odcinku, więc do następnej baby. Raczej odcinki będą co dwa dni, czemu to już w sumie mówiłem. Trzymajcie się i pa pa!